Drodzy mieszkańcy Hamburga, nowe przepisy dotyczące zwalczania korony w Hamburgu obowiązują od dwudziestego czwartego listopada i będą z nami aż do piętnastego grudnia. Jak z pewnością Państwo słyszeli, w ostatnich tygodniach dramatycznie wzrosła ilość zachorowań w Hamburgu. W związku z tym podjęto decyzję o dalszym zaostrzeniu obecnych przepisów dotyczących koronawirusa i wprowadzeniu obowiązkowego modelu dwa G dla wielu obszarów życia codziennego. Oznacza to, że w przyszłości tylko osoby zaszczepione i te osoby, które wyzdrowiały, będą mogły uczestniczyć w niektórych wydarzeniach lub wchodzić do niektórych miejsc publicznych. Nie dotyczyć to będzie dzieci i młodzieży w wieku do lat siedemnastu. Mogą one korzystać z obszarów dwa G nawet bez testów i bez szczepień. Oczekuje się jednak, że w najbliższej przyszłości wyjątek ten nie będzie dotyczył osób w wieku lat szesnaście siedemnaście. Należy zatem jak najszybciej się zaszczepić, jeżeli chce się w przyszłości korzystać z usług w formacie dwa G. Jakie dokładnie obszary obejmuje dwa G? Od tej pory musisz być zaszczepiony lub wyleczony, jeżeli chcesz korzystać z usług związanych z pielęgnacją, takie jak kosmetyki, masaże, tatuaże, salony do opalania. Nie dotyczy to jednak salonów fryzjerskich, pedikiru i zabiegów medycznych. Gastronomia, na przykład restauracje, kawiarnie lub stragany z jedzeniem na jarmarkach bożonarodzeniowych, tam dotyczyć będzie wyłącznie format dwa G. Będzie można z dwa G wchodzić do klubów, barów, dyskotek i na imprezy taneczne, czy też uprawiać sport na świeżym powietrzu, chodzić na siłownię lub basen, uczestniczyć w zajęciach chóru rekreacyjnego lub orkiestry. Czy jeśli chcielibyście Państwo wybrać się na wycieczkę krajoznawczą, na rejs statkiem albo wycieczkę po porcie. Od poniedziałku dwudziestego dziewiątego listopada zasada dwa G będzie obowiązywać również w przypadku wizyt w teatrach, kinach, obiektach, yy, sakralnych, jak również w hotelach. Od trzynastego listopada w różnych ośrodkach znów dostępne są dla wszystkich bezpłatne testy na COVID dziewiętnaście. Zdecydowanie zaleca się, aby nawet osoby zaszczepione poddały się tym badaniom niezwłocznie po wystąpieniu objawów, ponieważ one również mogą zarażać i rozprzestrzeniać wirusa. Należy pamiętać, że od dwudziestego czwartego listopada w miejscach pracy obowiązuje zasada trzy G. Oznacza to, że wszystkie osoby mogą wejść do miejsca pracy tylko wtedy, gdy zostały zaszczepione, wyleczone lub przebadane. Dowodem przeprowadzenia testu jest zaświadczenie z uznanego ośrodka testowego lub samodzielny test przeprowadzony pod nadzorem pracodawcy.
W każdym okręgu istnieją różne sposoby poddania się testom i uzyskania certyfikatu. Testy dostępne są również w niektórych aptekach. Na stronie internetowej h t t p w w w kropka hamburg kropka d e Corona Schnelltest można uzyskać listę ośrodków testowych w swojej okolicy i zarezerwować sobie tam termin. Jednocześnie zaleca się obecnie, aby wszystkie osoby powyżej osiemnastego roku życia, które ostatnio szczepiły się przeciwko koronie, ponad sześć miesięcy temu zaszczepiły się ponownie, ponieważ ochrona poszczepienna z czasem ulega osłabieniu. Dotyczy to w szczególności osoby starsze w wieku powyżej sześćdziesięciu lat. Osoby z istniejącymi wcześniej chorobami lub, lub niedoborem odporności, osoby wymagające opieki, opiekunowe i, opie-, i opiekunowie i personel medyczny. Osoby, które zostały zaszczepione szczepionkami AstraZeneca lub Johnson and Johnson. Chociaż w przypadku Johnson and Johnson szczepionka przypominająca może być już podana po czterech tygodniach. Informacje na temat mobilnych usług szczepień bez konieczności umawiania się na wizytę można znaleźć na stronie internetowej w w w kropka hamburg kropka de skośnik korona inf stacjonen. Aby umówić się na szczepienie w przychodni, należy zadzwonić pod numer zero czterdzieści czterysta dwadzieścia osiem dwadzieścia osiem cztery tysiące, zero czterdzieści czterysta dwadzieścia osiem dwadzieścia osiem cztery tysiące lub online Digital Appointment Management hamburg kropka de. Ponadto w każdej dzielnicy miasta dostępne są gabinety szczepień. Listę można znaleźć na stronie internetowej k w h h kropka net. Oczywiście możesz zapytać swojego lekarza rodzinnego o szczepienie i uzyskać poradę. Dbajcie Państwo o siebie i życzę Państwu wszystkim zdrowia.